Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me.
Moi drodzy, dzisiaj przyszedł czas, aby skustomować drugiego laptopa firmy Asus. Tym razem dzisiaj będziemy personalizowali Asusa TUF Gaming A piętnaście. Tydzień temu mogliście zobaczyć, a jeżeli nie, to link daję Wam w opisie, jak customowałem Asusa VivoBook S czternaście. Dzisiaj, moi drodzy, będzie bardziej taki mroczny klimat, w takich motywach troszeczkę wiedźmińskich, dlatego wszystko z czasem zobaczycie. Ja szykuję sprzęt i zaczynamy.
So how about that? I am bringing the shining. No, not that bad, I would do you no harm.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie laptopa. Ja gratuluję kolejnej osobie, która zgarnia tego właśnie Asusa TUF Gaming w akcji organizowanej z Asusem i Filmweb, gdzie właśnie mogliście zgarnąć customowego laptopa albo VivoBooka, albo TUF Gaming. Zwyciężczyni oprócz bardzo kreatywnej odpowiedzi napisała również, w jakich klimatach chciałaby, aby ten laptop powstał. I powiem Wam, że temat bardzo ciekawy, ponieważ lubi klimaty wiedźmińskie, więc ja będę starał się go stworzyć właśnie w takim mrocznym motywie. Dlatego jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych customów. W komentarzu piszcie swoje propozycje na kolejne personalizacje i łapka w górę mile widziana. A etap pierwszy, od którego zaczynamy, to szlifowanie.
I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. 'Cause if you're gonna make me mad, make me bad, make me bad.
To teraz szybko przejdźmy jeszcze, co ma się znaleźć w ogóle na laptopie. Zwyciężczyni chciałaby, aby były to takie motywy mroczne, nawiązując klimatem do potworów bestiariusza brata Adalberta, czyli takie wiedźmińskie klimaty. Inspirowałem się jednym z popularniejszych właśnie potworów, jeżeli chodzi o cały ten wiedźmiński świat, ale starałem się, żeby jednak miał taki w całości swój własny styl mroczny, całkowicie inny niż możemy spotkać w Wiedźminie. Na samym początku nie wiedziałem, czy bardziej będę chciał to malować aerografem, czy markerami, czy może farbami. Finalnie stanęło na tym, że połączyłem dwie techniki, czyli farby akrylowe plus markery. A jak coś powstaje, no to już zaraz zobaczycie. Ogólny zarys motywu poznaliście. Ja przygotowałem już szkic, który teraz, jak zawsze, naniosę na powierzchnię laptopa.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad, I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. 'Cause if you're gonna make me mad, make me bad, make me bad.
No to spójrzmy na kontury. <laughs> No, totalna sieczka. Ale powoli, powoli wypracuję kontury i powinno być wszystko ok.
Tutaj mimo wszystko, że jest odbicie lustrzane na samym szkicu, ja jednak nie skupiałem się na tym, aby lewa i prawa strona była bardzo do siebie podobna, ale bardziej, żeby miała swój taki własny charakter. Żeby nie zagubić się właśnie w odbiciu lustrzanym, a żeby skupić się na samym mrocznym klimacie. Kontury wrzuciłem, ale nie wszystkie są. Gdzieś na pewno część pogubiłem, tylko i tak jak będę teraz kolorował to wszystko na szaro, to pewnie niektóre zamaluję i będzie trzeba znowu rysować kontury. Ale będzie to łatwiejsze niż miałbym męczyć się i gdzieś tam między ołówkiem próbować malować szarym, bo wtedy to myślę, że w ogóle nie miałoby to najmniejszego sensu. Yy, dlatego polecę szary. Na tym etapie nie było to znaczenia, czy zamalowałem mniej lub bardziej wszystkie linie, które wcześniej przygotowałem. Już kiedy one są nałożone i chociaż minimalnie widać je na całym laptopie, będę wiedział, jak je później odwzorować. Ważne, aby już powoli kolor trafiał na swoje miejsce. Tak jak widzicie, sama mroczna postać to nie wszystko. Na białym tle nie wygląda to zbytnio ciekawie. Na pewno nie będę szedł w kolor czarny, jeżeli chodzi o tło, no bo akurat sam laptop był czarny. Chciałbym, żeby troszeczkę to się wyróżniło. Myślę, że polecę coś w okolicach takiego ciemnego granatu. Myślę, że będzie pasował. No, będę musiał to sam wymieszać, bo mam niebieski. Ale niebieski, czarny, może trochę dorzucę zielonego. Udało mi się znaleźć taki naprawdę, naprawdę ciemny granat, więc myślę, że tu jest ok. Teraz czas, aby troszeczkę dodać cieni na kolorze szarym, czyli po prostu szary ten bazowy przyciemnię kolorem czarnym, no i gdzieniegdzie już tak delikatnie maznę. Tak szybciutko Wam zaspoileruję. Wygląda to na chwilę obecną właśnie tak, tylko potrzebujemy tutaj dużo białego, tak żeby te miejsca, to już próbowałem, możecie zobaczyć, jak to wygląda, o wiele lepiej, ponieważ mamy czarne tło, mamy czarny obrys, co nie bardzo wyróżnia nam tego całego stworka na laptopie, więc musimy dać dużo dodatków. No i tutaj jeszcze cienia brakuje, więc to również muszę naprawić.
Słuchajcie, ja zbliżam się już powoli do końca całego projektu. Nie chcę Wam teraz spoilerować od razu całością. Zostały mi takie dodatki, zaraz Wam pokażę takie ozdoby, trójkąty, które dodam na całość. Ale zerknijcie. Chodzi mi właśnie o takie dodatki dookoła, które urozmaicą całą grafikę. Mam nadzieję, że w miarę <laughs> równo mi to wyjdzie. No, na pewno przyda się linijka. Przyda się jeszcze kilka poprawek, zabezpieczenie werniksem i prezentacja. Custom Asusa TUF Gaming A piętnaście został zakończony, dlatego teraz, jak zawsze, zapraszam Was na oficjalną prezentację. I tak, moi drodzy, prezentuje się kolejna personalizacja Asusa, tym razem model TUF Gaming A piętnaście, który powstał nawiązując do mrocznych, wiedźmińskich klimatów. Główne kolory, jakie tym razem wykorzystałem, to ciemny granat i szary oraz jego odcienie. W opisie także wrzucam Wam link do pełnej specyfikacji tego właśnie modelu, a także do oficjalnego sklepu Asusa. Zapraszam Was również na profil Asusa na Instagrama i na Facebooka, ponieważ takich akcji może być o wiele więcej. A warto byłoby nie przegapić kolejnej takiej akcji. Koniecznie zobaczcie poprzedni mój odcinek, w którym customowałem Asusa VivoBook. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!